Czas, który nie istnieje i rzeczywistość, która się zmienia. Cześć, w poprzednim odcinku mówiłem o rozwoju poziomym i pionowym. O tym, jak duch wpływa na materię i jak możemy przebudzić coś, co czeka w nas od zawsze. Dziś przyjrzyjmy się czasowi, bo czy czas istnieje naprawdę? A może istnieje tylko w naszej głowie? Zacznijmy spokojnie. Wyobraź sobie człowieka, który całe życie patrzy tylko do tyłu. Wraca do przeszłości, analizuje, rozpamiętuje. W psychologii nazywa się to uwarunkowaniem, szczególnie silnym, jeśli dotyczy dzieciństwa. Według Freuda wzorce zachowań tworzą się do trzeciego roku życia. I to one kształtują nasz sposób myślenia, nasz stosunek do siebie, do życia, do miłości. W tym modelu wszystko dzieje się na bazie przeszłości, czyli doświadczyłem czegoś bolesnego, więc boję się, więc unikam, więc powtarzam ten schemat. Ale jest coś jeszcze. Gdy świadomie wchodzimy w te wzorce, gdy je rozpoznajemy i przekształcamy, przestają nami rządzić. Zaczynamy widzieć, że to, na czym skupiamy uwagę, rośnie. Gdzie płynie uwaga, tam płynie energia. A gdzie energia, tam nasza rzeczywistość. Czyli tak naprawdę tworzymy rzeczywistość na bieżąco, w każdej chwili. Dlatego musimy zadać sobie ważne pytanie. Czy żyję w teraźniejszości, czy tylko na autopilocie, powtarzając przeszłość? Bo życie nie polega na tym, żeby ciągle wracać do co było, ani tylko czekać na co będzie. Jeśli żyję tylko w przeszłości, jestem więźniem. Jeśli tylko w przyszłości, jestem marzycielem. Ale jeśli jestem tu i teraz, to mogę tworzyć nową jakość. Z tego miejsca zaczyna się prawdziwa zmiana, pionowy rozwój. Taki, który nie zależy od lat w dowodzie, ani od ilości przeżyć, ale od świadomości, z jaką je przyjmujemy. I teraz posłuchaj. W świecie duchowym nie istnieje już przeszłość, teraźniejszość, przyszłość. Istnieje tylko to, co jest, to, co może być i to, czym nie jestem. To nie teoria, to wiedza, która zmienia strukturę naszego ciała. Dosłownie. Bo z punktu widzenia mechaniki kwantowej, jeśli zmieniam swoje tu i teraz, to zmieniam też przeszłe i przyszłe wersje siebie. Wyobraź sobie, zmienia się twoje nastawienie, twoje odczuwanie, twoje D N A zaczyna się inaczej kodować. Twoja przeszłość nie musi cię już trzymać, bo twoja przyszłość nie musi być powtórką. Bo ty jesteś świadomym twórcą tej rzeczywistości. W kolejnym odcinku opowiem ci, jak działa to na poziomie biologii.
Co odkryła genetyka falowa i jak nasze ciało może stać się istotą światła. Zostań ze mną, to dopiero początek. Ale czujesz już to, co najważniejsze, prawda? Z miłością i spokojem, Jan.